Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skull will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.
Holding my head again, making my way through crowded thoughts. Sometimes
Siemano, siemano, z tej strony Mexicano, jak widzicie, znowu poranek w tym samym miejscu, niedzielny poranek. I powiem wam, że Bergamo jest położone blisko gór i ta pogoda na obecną chwilę zawsze rano zaczyna się deszczem. Byliśmy tu trzy dni, ostatnie 3 dni nosiło z rana deszczem, potem się rozpogadało, zobaczymy jak będzie dzisiaj. Dzisiaj jest dzień powrotu, więc trochę kurde lipowato i szczerze mówiąc strasznie mieszane uczucia, bo z jednej strony się kompletnie, kompletnie nie chce się wracać z tej odrywanej rzeczywistości, z tego luzu, bo wiadomo, na takich wyjazdach jest trochę luzu, wiadomo, czasem panika, <laughs> tym razem było trochę, no ale było co też nagrywać i opowiadać. A z drugiej strony powiem wam, tak między wierszami to chce się trochę do Polski. Chce się trochę do Polski. Przede wszystkim wiecie, czego mi chwilami zabrakło? Patrzcie, oliwki jak rosną. To jest drzewko oliwkowe. <laughs> I oliwki na wyciągnięcie ręki. <laughs> Proszę bardzo. Chyba, nie wiem, czy dojrzałe, czy nie, ale oliwki. Ale wracamy do tematu. I możecie wierzyć lub nie, ale naprawdę, kiedy włącza się tą telewizję, żeby chociaż coś, bo no nie oszukuję, lubię telewizję, lubię jak coś gra i coś gada tam i gdzieś tam oko można zawiesić. Nawet powiem wam, bardziej lubię niż siedzenie, ślęczenie przed komputerem i przeglądanie filmików. Wolę telewizję, ona jest taka, powiedzmy, nie ingeruje mi w mój świat i coś tam brzęczy, coś tam gada, ale tak między wierszami często, często, często zdarzało się, brakowało mi już tego polskiego języka, żeby usłyszeć właśnie w telewizorze. No, jestem trochę uzależniony od telewizji, nie ukrywam. Bardziej chyba niż od komputerów. To, że wiecie, że nagrywam filmy, że je tam wrzucam, to zupełnie inna bajka niż ślęczyć i oglądać wszystkie filmy, nie? Ja wolę zdecydowanie jednak tam zerknąć oko w telewizję i tyle, nie? I brakowało mi tego polskiego języka. Tak czasami, nie?
Dziwne, dziwne, ale tęsknię się za tym krajem trochę. Szczególnie wtedy, kiedy nagle wszystko się wali i nagle tutaj macie świadomość, że już powinniście być w Polsce. Jeszcze nie jesteście w Polsce, bo z takich i takich względów, że to wszystko się poprzewracało. No a z drugiej strony można jeszcze dodatkowo wypocząć w takich cichych, cichych rejonach, na przykład Bergama, co kompletnie nie było planowane i faktycznie, ojejku, psychicznie się oderwałem, zajebiście jest tutaj po prostu i mówię, są takie mieszane uczucia. Z jednej strony chce się już do tej Polski, chce się poznać, usłyszeć ten polski język, co na pewno będzie miało miejsce dzisiaj na lotnisku, bo tych Polaków wczoraj było na Starym Mieście mnóstwo. Myślę, że spora część przyjechała na weekend. Myślę też, że spora część tych Polaków czeka po prostu na ten lot z Bergamo do Polski, przez to, że piątkowy, dobrze mówię, piątkowy lot był odwołany, więc naprawdę tych Polaków było mnóstwo. Ja jeszcze raz wam powiem, naprawdę <clears throat> ci, którzy mieszkają w miastach, gdzie są te duże lotniska, czy to Kraków, czy Warszawa, czy Gdańsk, naprawdę warto, słuchajcie, zajrzeć do Bergamo na weekend, no bo w naszym przypadku no nie jest to możliwe, przecież z Suwałk <clears throat> musimy, żeby dojechać na lotnisko, to musimy poświęcić przynajmniej 5-6 godzin, czy to pociągiem, czy to autobusem, więc w naszym przypadku wypad weekendowy odpada, ale osoby, które mieszkają czy to w Gdańsku, czy w Krakowie, czy w Warszawie, czy no nie wiem, gdzie tam są jeszcze te duże lotniska większe, nie? Naprawdę polecam taki wypad do Bergamo weekendowy. Naprawdę można znaleźć na pewno, jeżeli się zaplanuje troszeczkę wcześniej, można znaleźć na pewno jakiś w miarę przyzwoity nocleg i warto pochodzić po starym mieście Bergamo, warto spróbować tej pizzy z Bergamo. W ogóle pizze jak się różnią, słuchajcie, bo teraz mogę coś o tym powiedzieć, bo jedliśmy pizzę w Neapolu, jedliśmy pizzę w Rzymie, jedliśmy w Bergamo i powiem wam, że jednak jak na mój gust, to najlepsze pizze, jakie jadłem, oczywiście te sprzedawane na ulicy, nie? I one niczym się tam nie różnią od tych pizz okrągłych, które trzeba jeść przy stoliku. Po prostu one są robione na prostokącie i tyle. Zamiast w formie okrągłego talerza.
To powiem Wam, że najlepszą pizzę, jaką jadłem, to jednak we Włoszech, w Rzymie. Tam naprawdę robią na bardzo cieniutkim cieście, na cieście chrupiącym, dużo farszu. Natomiast w Neapolu już jest ciasto grube, ale też jest dużo farszu. No i tutaj w Bergamo też jest ciasto grube i też jest dużo farszu. I wszystkie były smaczne i naprawdę, tak jak ja nie przepadam za pizzami, tak powiem Wam, że tutaj ani razu nie zdarzyło mi się, żeby ta pizza nie smakowała. Próbowałem różnych. Różnych. Nie wszystkie się tam nagrywało, ale próbowałem różnych smaków i z różnych okolic. I naprawdę ani razu nie zdarzyło mi się, żeby ta pizza była niesmaczna. Próbowałem też ichnego jakiegoś tam rodzaju spaghetti, nie? Jakieś odmiany. I też było przepyszne. Bodajże też z grubym makaronem jadłem, bo jadłem chyba z cienkim i z grubym. Kurczę, tych dań trochę było i nie wszystko pamiętam. Mówię, nie wszystko się nagrywało, bo i tak tych filmów wyszło, jak widzieliście, mnóstwo, mnóstwo i tam nie jeden pewnie będzie narzekał, że ile można to już pokazywać, ale słuchajcie, tyle się wydarzyło i tyle rzeczy miałem do przekazania na tym tripie, że po prostu tyle filmów wyszło i ja mówię, nie zmuszam nikogo do oglądania. Jeżeli ktoś ma ochotę, to ogląda, jeżeli ktoś nie ma ochoty, to po prostu proszę wyłączyć ten film i tyle, nie? To nie jest tak, że ktoś ma obowiązek to wszystko oglądać. Powiedzmy dla ludzi, których interesują moje wyprawy i moje tripy, będzie to interesujące. Dla osób, które interesują się moczem, <laughs> nie będzie to interesujące i oni będą dalej skupiać się na moczu i na innych moich jakichś, powiedzmy, no nie wiem jak to nazwać, na mojej przeszłości, zamiast skupić się na teraźniejszości i tego nikt nie zmieni. Ja jestem w stanie to zrozumieć. Co do planów, jest plan na kolejny trip. Czy on się uda? Trudno mi powiedzieć. Na pewno jest już rezerwacja. Na pewno jest już rezerwacja. Natomiast wiecie, rezerwację zawsze można odwołać. Na Bookingu jest to tak, że można w każdej chwili tą rezerwację odwołać do pewnego momentu. W każdym razie jest już zarezerwowany trip, tym razem do zupełnie innego państwa. Także chyba na obecną chwilę Włochy się skończą. Na pewno będę chciał wrócić do Włoch. Na pewno jeszcze będę chciał wrócić do miejsc, w których nie byłem, a jest ich sporo.
Nie wiem, Turyn, Bari, nie wiem, <laughs> Sycylia, no to już, czekajcie, to już chyba wyspa. No to dobra, Cagliari, nie? Jeszcze bym mógł wymieniać inne, ale akurat nie pamiętam. Także na pewno jeszcze do Włoch kiedyś wrócę. Poza tym nam się bardzo spodobało we Włoszech i klimat, i otoczenie, i ludzie, i wszędzie w tych Włoszech, gdzie nie byliśmy, a byliśmy, pamiętajcie, w Pizie, we Florencji, wszędzie zawsze jest coś fajnego do zobaczenia, <laughs> chyba oprócz Mediolanu, ale ja nie wiem, może jeszcze dam szansę dla tego Mediolanu, ja jeszcze raz powtarzam, naprawdę, tu może dużo ludzi mnie zbesztać, że ja tak pluję na ten Mediolan i tak dalej, ale po prostu byliśmy tak wykończeni psychicznie, zmęczeni tym całym faktem, który się stał w związku z odwołaniem lotów i strajków, że naprawdę ja w tamtym momencie, kiedy szliśmy po Mediolanie, to miałem w głowie tylko to, żeby mieć już ogarnięty spokojny nocleg, żeby naprawdę mieć gdzie spać jak człowiek i żeby... No i też zamartwianie się, no, że kurde, że nie wrócę na czas i tak dalej. I być może dlatego takie opinie z mojej strony padały na temat Mediolanu, natomiast być może jeszcze dam szansę dla Mediolanu, być może trzeba się do niego wybrać w dzień, a nie wieczorem. Może to wtedy zupełnie inaczej wygląda, chociaż z tego co wiem, jak przeglądaliśmy opinie, to właśnie sporo ludzi na ten Mediolan jednak narzekało ze względu na to, że bodajże nawet takie komentarze padały, że <laughs> przechodzili koło jakiegoś zabytku i mimo tego, że był ogromny i duży, to go minęli. Po prostu był tak wtopiony w otoczenie, że nawet się za bardzo nie wyróżniał, więc to myślę, to też coś znaczy. Także następny trip, jeżeli się uda, będzie to na pewno do innego państwa. Do Rzymu jeszcze wrócimy, a co przyszły rok przyniesie, bo w tym roku kończymy już podróże definitywnie. Jest już koniec października, został się listopad i grudzień i w tym roku kończymy podróże definitywnie. Zaraz jest Święto Zmarłych, potem Boże Narodzenie, potem Sylwester, więc wiadomo, jak to wszystko wygląda. Trzeba też żyć w Polsce. <laughs> Aż tak finansowo dobrze się nie stoi, niestety. Natomiast po nowym roku, słuchajcie, no, zaczniemy próbować kolejne tripy, odwiedzać kolejne państwa i myślę, że coraz więcej ich się będzie zbierało i tak jak widać, mimo tego, że przestałem robić lighty, że tak naprawdę YouTube nie jest moim źródłem utrzymania, to jednak staramy się jednak dalej podróżować i dalej spełniać te moje marzenie.
Które wiąże się ze zwiedzaniem świata. Świata, dobra, za dużo powiedziane, Europy. Niech będzie, przynajmniej na razie. <clears throat> Co czas pokaże, zobaczymy. I mimo wszystko jednak to się jakoś udaje, jakoś to się wszystko kręci. I kręci się do przodu. I też dziękuję przede wszystkim, bo teraz zobaczyłem wczoraj właściwie, że mamy już 7,5 tysiąca subów. Nie wiem, jaki jest stan teraz kiedy ten film szedł, ale wczoraj, czyli w sobotę 22 października było ponad 7,5 tysiąca subów. <laughs> Bardzo Wam dziękuję. Jestem niezmiernie, niezmiernie pozytywnie zaskoczony. Chyba tym zakończę mój monolog. A czy coś dzisiaj jeszcze nagramy? Może no, z lotniska, może z powrotu. Zobaczymy. Czas pokaże. W każdym razie my się powoli będziemy zbierać do wyjazdu, do wylotu, do Polski. Pozdrawiam.